Poczekajcie. Okej. Siemano, witam was w odcinku. To jest odcinek z Minecrafta. Jesteśmy na serwerze Lovecraft. Lovecraft. E, pozdrawiam da, e, od razu Kamila e, dziewięćdziesiąt sześć kropka p l i was, moi widzowie. Pozdrawiam Kevina, który też miłe komentarze pisze. Dziś jestem oczywiście sam. Dotko nie ma. I dziś chciałbym w tym odcinku sobie dziś pokopać, porobić coś na mojej działce, czy tak tam. A już nie będę tak cały czas mówił, no i zapraszam do oglądania. Dobrze. Ja sobie tu trochę pokopię, a jak już będę jakieś miał materiały inne, na przykład złoto, jakiś diament, wiecie, nie? To wracam po przerwie. No niestety nic mi nie udało się wydropić, aby lapis. Yy, nie wiem czemu, ale dobrze. A no, może pójdziemy sobie na warp. Gdzie? Warp i parkour. Poparkurujemy sobie. Ten serwer jest fajny, taki survival. On nie jest taki, że o, już koniec, nie gram na tym survivalu. Ten survival mi się bardzo podoba, pozdrawiam wszystkich, yy, nawet administrację tego serwera. Yy, wtedy, yy, co było na wszystkie tego, wszystkie, yy, no właśnie, wszystkie, wszystkie, wszystkich modów, helperów, adminów, nie wiem, youtuberów, którzy już mają na tablicy ty i kity, ty mają, no to też pozdrawiam i kogo tam mogę jeszcze pozdrowić. Administracja jest miła. Hmm, Chyba to stworzył Prze, Przeme, zapomniałem jak on się nazywa, ale no chyba Przemek. Nie wiem, co by jeszcze powiedzieć, no bo chyba wszystko by, by powiedział, co miałem powiedzieć. Sorry, że tak y, przez parę dni nie było odcinków, ale nie wiem, co nagrać. A dziś y, y, postanowiłem nagrać z Loofcrafta odcinek parkour y, i pokopać sobie coś, porobić na działce właśnie. Mm. No niestety jest szkoła, no i tak odcinki nieczęsto bywają, ale postaram się, żeby częściej były odcinki. Wakacje to będą na pewno, będzie dużo odcinków. A jak dobijecie dziesięć łapek w górę, będzie odcinek, nie wiem, jakiś, jaki będziecie chcieli. Jestem oszustem, nie wiem, jestem hakerem. Hmm, czy jaki będziecie chcieli tam, jaki będziecie chcieli tam odcinek. Mogę wam podać T X T z jeden siedem dwa Minecrafta.
Tak się rozgadam, że już nie mogę się skupić na parkurze, ale chcę wam to wszystko powiedzieć. I y, zasubskrybujcie, żebyście byli na bieżąco. Yy, właśnie. Kup, yy, nie wiem, kup, może kupię sobie lepszą nagrywarkę yy, do nagrywania, żeby, żeby nagrać wreszcie Team Fortressa. Bo Team Fortressa bardzo chcę, no, chcę nagrać, no bo już kupuję, będę kupował sobie jakąś nagrywarkę. No. Nie wiem, co tam jeszcze miałem powiedzieć. Chyba to tyle bym miał do powiedzenia. Chcecie jakieś Skywarsy? To będą Skywarsy. Jestem oszustem. Będzie, jestem oszustem. Różne filmiki będą, mówię wam. Mm, dobrze. Już nagrywałem jeden odcinek z tego, z, te, z tego. Jest, no nawet dwa odcinki z Jestem oszustem albo trzy. Nie, nie pamiętam. No ale z tego, jakby wtedy live, to mi się nie, to nie udało, no bo coś było nie tak. No i nie wystąpiła, no i nie, po prostu nie było widać gry. Pamię- tego live'a, tego nieudanego. Pamię- no chyba wszyscy pamiętają tego live'a, nie wiem, czy ktoś oglądał, ale postaram się Kamilowi, jak dziś nie wyjdzie z serwera, powiedzieć, że chcę go zaprosić na mój kanał. Zasubskrybuj mnie, Kamil, żeby być na bieżąco. I wy mnie zasubskrybujcie, najlepiej z komórki lub z tableta, bo będą wam przychodzić film. Jak no chcecie na kompa, to też. I my tam bez, mi tam bez różnicy, na czym możecie mnie subskrybować. W parkour. W parkour nie jestem dobry, nie jestem taki, no dobry nie jestem na pewno w parkour. I taki, taki no, w parkour nie jestem taki jakby y, słaby, ale jestem jakiś. No, jak widzicie, no to nie jestem dobry w parkoura. To więc widzimy się, jak już będę przy, na tej piramidzie, o tam u góry. Właśnie cięcie. Patrzcie. Dobrze. Dobrze, już jestem po cięciu. A miałem jeszcze powiedzieć o tej nagrywarce teraz. Lub y, mieliśmy się z kolegą umówić na piątek, że on mi znajdzie jakąś nagrywarkę, no, bezpłatną, żeby albo ją, żeby zhakować tą nagrywarkę, ale Pa, yy, no. Hak, no. Ja już próbowałam zhakować zabezpieczone takie haksy widać, bo ja już to próbowałam. O! O, no fajne i ty. I polecam dlatego ten serwer, bo no, jak y, coraz in, inny parkour, to i fajne, takie fajniejsze i to po prostu, nie? Y, jak widzicie, już mam trzy diaksy na następny kilof. No. Poczekajcie, poczekajcie, muszę coś z tego powiedzieć. Mamy jeszcze dwie czy trzy minuty. To jeszcze może szybko będziemy próbować przejść tego. Średniowiecz, średniowiecz, tak? Średni, dobra. To jest średni parkour, no to no. No ja już ten parkour przechodziłem. On jest nawet trudny, bardzo dużo się na nim męczyłem, bo byłem na innym niku, ale oczywiście zapomniałem i zdedłem z tymi itami. Zabił mnie Elite, Haz, chyba Hazmyan, Hazman mnie zabił, a to był nick so, Softer lub nie wiem, nie pamiętam na jakim wtedy nagrywałem, ale na pewno na y, z tych ników. Pozdrawiam Haz, Hazmy A Ma, czy jak coś, czy on, bo ja nie czytałem. No i pozdrawiam Kamila. Kamil, Kamil jest modem miłym, zapraszam na ten serwer, bo tu mili są admini, no różnie, wiecie. Tylko no, trochę parkour będzie denerwował was, ale tam trochę, no bo to jest... Ten parkour jest coraz trudniejszy, no bo mogą, no, mogą, mieć, mo, mogą być fajniejsze ity. Ja wiem, co tam jest chyba. Nie wiem, nie wiem ile diaksów jest w sumie tam, ale i podobnie jest chyba, chyba dwa czy jeden diaks. Nie pamiętam, ale szkoda, że tu nie ma takiej, takiego, mod, takiej modyfikacji, że zobaczcie, taką można wielką siekierkę zrobić, ale ona zadaje no gdzieś piętnaście hitów więcej od miecza. Albo taki miecz wielki. Patyki by, dwa patyki by były po boku, a diak, trzy diaksy na środku, także wiecie, nie? No i taki miecz by fajny powstał.
Nie wiem, ja mam chyba takiego moda na jakiś, na jakimś, nie, to ja mam te, ja mam takiego moda i tylko na, tylko że jest na wersji chyba jeden dziewięć, nie pamiętam jakiej, poczekajcie. Nie, nie wiem na jakiej to było wersji, bo ja mam tego moda. A, to było, mo, ja mam na takiej wersji co gra Seed, na tej wersji właśnie mam tego moda. Dobra, ale ja już wam będę się żegnał, tutaj się pożegnam, poczekajcie, około tego dispensera. Dobra, jeśli odcinek się spodobał, nie zapomnijcie yy, zostawić łapki w górę, komentarza i suba. No, a y, jeśli ktoś mnie nie oglądał, zaproście. No, a ja już będę się z wami żegnał, no i pa! Pa!